Cześć, nazywamy się Angelika i Krzysztof, małżeństwem jesteśmy od 11 lat i chcieliśmy się z Wami podzielić naszym świadectwem, jak zadziałał święty Szarbel w naszym życiu.
Tak, zadziałał bardzo mocno. Przed nawróceniem żyliśmy tym światem, żyliśmy tym, żeby nagromadzić jak najwięcej pieniążków, żeby wyjechać gdzieś na fajne wakacje, żeby kupić sobie lepszy samochód. I to był taki kołowrotek, w którym żyliśmy na co dzień. Tak naprawdę przychodziła niedziela i łapaliśmy jakieś doły wieczorem, że znowu kolejny tydzień pracy się zaczyna. Wszystko było jakby bez sensu. To wszystko było w kumarności. Dużo imprezowaliśmy, czekaliśmy tylko aż przyjdzie sobota, żeby móc się napić wódeczki, jakichś innych zażyć używek. Kompletnie nie chcieliśmy mieć dzieci, nie chcieliśmy się wiązać, nie chcieliśmy mieć żadnej odpowiedzialności. Chcieliśmy mieć tylko kota i to nam wystarczało. Żyliśmy z takim pragnieniem, żebyśmy byli tylko my i nasze przyjemności.
No i nastąpił taki dzień, kiedy mama Krzysia nam powiedziała o olejach świętego Szarbela i strasznie się tym zafascynowaliśmy razem z Krzysia siostrą i jej mężem. I zaczęliśmy szukać mszy. W końcu ją znaleźliśmy i pojechaliśmy do Rycerki Górnej 400 km, aby też zostać namaszczonym tym olejem, doznać jakiegoś upadku, czy w ogóle zobaczyć, czy to jest wszystko prawda. Na tej mszy zostaliśmy namaszczeni tym olejem i podczas tego namaszczenia doznaliśmy spotkania żywego, prawdziwego Boga. Została wylana na nas wielka miłość, odczuwalna fizycznie. Przemieniło się wszystko w jednej sekundzie. Płakaliśmy co najmniej godzinę jak bobry. <laughs> Nastąpiło pierwsze oczyszczenie. Nie wiadomo, o co chodzi, a z drugiej strony wiadomo, że Bóg istnieje, że On jest. No i od tamtego momentu to się dopiero zaczęło.
Dziś po 10 latach od tego namaszczenia olejami świętego Szarbela wszystko wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało. Nasze życie stało się wartościowe, nasze życie stało się takim życiem, które Jest przepełnione miłością. Zaczęliśmy darzyć się taką żarliwą miłością wobec siebie, wyrozumiałością. Co najważniejsze, zapragnęliśmy mieć dzieci. Zapragnęliśmy założenia tej prawdziwej rodziny. Na dzień dzisiejszy mamy trójkę dzieci. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi i nie wyobrażam sobie innego życia bez nich. Bardzo nam się zrodziło duże pragnienie aktywności w Kościele, posługi dla Pana Jezusa, posługi charyzmatami, w szczególności grania na instrumentach, Angelika na gitarze, ja na perkusji, na kachonie. Kolejnym charyzmatem, który bardzo mocno w moim sercu z kolei się przejawia, to jest modlitwa wstawiennicza. I pragniemy służyć tym, czym nas Bóg wyposażył. Ogólnie to nawrócenie bardzo duży wzrost duchowy w nas wprowadziło i tylko dzięki niemu dzisiaj jesteśmy wartościowymi ludźmi
I tak naprawdę żyjemy. Dopiero teraz od 10 lat żyjemy.
i żyjemy.
Nie mamy już żadnych nałogów, nie jesteśmy od niczego uzależnieni, czy to telewizor, czy papierosy, czy alkohol.
Uzależnieni.
Jesteśmy całkowicie wolni. No to jest po prostu przepiękne i święty Szarbel nam w tym pomógł. Bardzo wiele nowen również potem odmówiliśmy do niego i on umacniał nam tą wiarę i naprawił relacje rodzinne, wypraszał nam te łaski. Także bardzo szczerze polecamy świętego Szarbela, bo był to wspaniały człowiek, a jest to wspaniały święty.